Tomasz spojrzał na starą, kamienną willę pośród mazurskich lasów i poczuł lekki niepokój. Dom wynajęty na 2 tygodnie miał być miejscem odpoczynku dla niego, jego żony Agnieszki i ich sześcioletniej córki Hani. Chcieli uciec od miejskiego zgiełku, od problemów i napięć, jakie ostatnio zawisły nad ich małżeństwem. Ale teraz, stojąc na podjeździe i patrząc na budynek, Tomasz czuł chłód przebiegający mu po plecach. Dom był imponujący, ale miał w sobie coś nienaturalnego. Bryła budynku zdawała się zarazem symetryczna i dziwnie nieskładna, jakby architekt zapomniał o jakimś drobnym szczególe, który sprawiał, że człowiek mimowolnie odwracał wzrok. Fasada była zbyt gładka, okna zbyt równe, jakby patrzyły na nich czarne, bezdenne oczy. Za domem rozciągał się gęsty las, ciemnozielony mur drzew, który falował w podmuchach wiatru. Gdzieś w oddali pośród pni dostrzegł cień. Zapewne zwierzę, może jeleń? A jednak nie mógł się pozbyć wrażenia, że ktoś ich obserwuje. To tylko moje nerwy, pomyślał, uśmiechając się do Agnieszki. Ona wydawała się zadowolona. Wzięła Hanię za rękę i podeszła do drzwi wejściowych. Klucz wchodził do zamka z nienaturalną gładkością, jakby był używany wiele razy. Wnętrze było chłodne, ale przestronne. Ciemne drewniane panele na podłodze skrzypiały pod stopami, a wysokie sufity potęgowały wrażenie pustki. W korytarzu wisiały stare obrazy, przedstawiające ludzi o zniekształconych twarzach. Każdy portret zdawał się patrzeć wprost na nich niezależnie od kąta, pod jakim stali. Na schodach prowadzących na piętro, w jednym stopniu była wyraźna dziura, jakby ktoś wielokrotnie w tym miejscu uderzał czymś ciężkim. Po prawej stronie rozciągał się długi korytarz, na końcu którego znajdowały się drzwi jedyne, które wyglądały na nowsze niż reszta budynku. Były zamknięte na klucz. Pierwsza noc minęła spokojnie, ale Tomasz budził się kilkukrotnie, mając wrażenie, że coś jest nie tak. W ciemności wydawało mu się, że słyszy kroki na korytarzu. Jednak gdy wychodził z łóżka i spoglądał w stronę drzwi, wszystko było ciche, niemal zbyt ciche. Rankiem Agnieszka przygotowywała kawę, a Hania bawiła się klockami w salonie, gdy nagle dziewczynka uniosła wzrok i oznajmiła: tatusiu, w nocy ktoś do mnie przyszedł. Tomasz poczuł, jak serce na moment mu zamiera. Co masz na myśli, kochanie? Zapytał, starając się brzmieć spokojnie. Hania spojrzała na niego poważnie. Wujek powiedział, że powinniśmy stąd wyjechać. Agnieszka przewróciła oczami. Och, na pewno ci się śniło, kochanie. Ale Tomasz wiedział, że ich córka nie zmyśla. Była zbyt młoda, by tak precyzyjnie konstruować kłamstwa. Z każdym dniem w domu działo się coś coraz bardziej niepokojącego. Drzwi, które powinny były prowadzić do spiżarni, nagle otwierały się na długi, ciemny korytarz. Tomasz zmierzył dom krokami, układ pomieszczeń zmieniał się z dnia na dzień. To było niemożliwe.
W nocy słyszeli szepty, Agnieszka twierdziła, że to wiatr, ale Tomasz widział jej przerażone spojrzenie, kiedy myślała, że nie patrzy. Pewnego wieczoru Hania powiedziała mu szeptem, wujek powiedział, że już za późno. Że dom nas nie wypuści.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Nie było sygnału w telefonach. Droga, którą przyjechali, zdawała się zniknąć. Każda próba opuszczenia posiadłości kończyła się w tym samym miejscu, przed domem jakby zatoczyli koło. A potem ich zobaczyli. Postacie na korytarzach stojące w cieniach, nieruchome bez twarzy. Każdego dnia było ich więcej. Tomasz zrozumiał, że dom żyje, iż w jego wnętrzu kryje się coś, co karmi się ich strachem oraz swoistą rozpaczą. Musimy stąd uciekać, wyszeptał do Agnieszki, ale wiedział, że może być już za późno. Hania stała w progu salonu, a za nią powoli wyłaniała się wysoka, bezkształtna postać. Wujek przyszedł się pożegnać, powiedziała dziewczynka. I śmierć zamknęła za nimi drzwi. Kilka tygodni później pewna para przyjechała do tej samej posiadłości. Mężczyzna otworzył drzwi samochodu i spojrzał na dom z zaciekawieniem. Był piękny w idealnym stanie, jak nowy. Wiesz, coś mi się tu nie podoba, powiedział, marszcząc brwi. Oj, przestań, to tylko dom, odpowiedziała jego żona, śmiejąc się. Będziemy tu szczęśliwi. Gdy weszli do środka, powitała ich chłodna cisza. W powietrzu unosił się ledwie wyczuwalny zapach wilgoci i czegoś jeszcze, czego nie potrafili nazwać zapach kurzu, ale jakby zmieszany z czymś organicznym, czymś, co było tutaj od zawsze. W korytarzu zawiesili kurtki, a mężczyzna rozejrzał się po wnętrzu. Wydawało mu się, że kątem oka dostrzegł ruch, a mianowicie cień przesuwający się na końcu długiego korytarza. Serce zabiło mu mocniej, ale gdy spojrzał ponownie, nic tam nie było. Słyszałaś to? Zapytał swoją żonę. Co? Wtedy gdzieś w głębi domu skrzypnęła podłoga. Mężczyzna odwrócił się w stronę dźwięku. Korytarz wyglądał inaczej niż kilka sekund temu, jakby wydłużył się nieznacznie, a ściany stały się wyższe. Obrazy na ścianach, te same, które widział Tomasz, zdawały się teraz wyraźniejsze. Postaci na nich już nie były zniekształcone, a ich spojrzenia skierowane były prosto na nowych przybyszy. Wtem ich córka, która do tej pory stała przy drzwiach, szepnęła: mamusiu, ten pan powiedział, że nie powinniśmy tu zostać. Matka spojrzała na nią zdezorientowana. Jaki pan, kochanie? Dziewczynka wskazała w stronę schodów. Ale tam nikogo nie było. Za drzwiami czekała ciemność. I głód.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!